Donald Trump zapowiada kolejne działania, jeśli chodzi o kwestię ukraińsko-rosyjską, po tym jak Rosja znowu przeprowadziła rekordowy od początku wojny atak na Ukrainę, gdzie poleciało 800 dronów w kierunku właśnie Ukrainy. Mają być podejmowane reakcje i o tym w tym filmie chcemy sobie porozmawiać, bo wiecie, jest oczywiście polski kontekst tego, że znowu dron spadł nam na terytorium Polski i jest oto inba, no i nie ma co się dziwić. No ale znowu zdecydowanie nasiliły się tego typu wydarzenia, o których już trochę zdążyliśmy zapomnieć, bo długo minęło, więc o tym w tym filmie sobie porozmawiamy, o tym, co dzieje się na scenie międzynarodowej w kontekście tych wszystkich wydarzeń, a do tego wszystkiego jest jeszcze afera Getback, więc o niej sobie też porozmawiamy bardzo krótko w tym materiale. No więc co, znowu miał miejsce najmocniejszy atak na Ukrainę ze strony Rosji od początku wojny. 800 dronów, paręnaście rakiet poleciało w kierunku Ukrainy i te rakiety i drony uderzyły też w budynki rządowe, co jest jednak mimo wszystko pewnego rodzaju nowością, ewidentnym dalszym eskalowaniem tego konfliktu w czasie, kiedy Putin, wiecie, biega, spotyka się z antyzachodnimi przywódcami, pokazuje ogólnie, tak wydaje się dosyć widocznie całemu światu, że no, na pokoju raczej mu nie zależy. I nieważne, co Donald Trump mówi o tym, że o, z Putinem da się porozmawiać, da się dogadać. Wydaje się, że może jednak nie jest to takie wszystko proste. Być może no, Putin nie jest aż tak zainteresowany tymi rozmowami pokojowymi, jak chciałby to przekazywać Donald Trump przez tak naprawdę cały czas. No i to oczywiście doprowadziło do legendarnej sytuacji, w której Donald się wściekł. Trump się wściekł. No i prawda, zapowiedział, że będzie spotkanie z niektórymi europejskimi liderami, znaczy jeszcze nie wiemy jakimi, ale ma być, z niektórymi europejskimi liderami. A do tego wszystkiego to on znowu zadzwoni do Putina, żeby się dowiedzieć, co on właściwie robi, bo tak nie może być, tak nie wolno. Potężne działania, jeśli chodzi o Donalda Trumpa w tej kwestii, chociaż trzeba przyznać, że gdzieś jeśli chodzi o administrację Trumpa, to pojawia się dyskusja o kolejnych sankcjach na Rosję i też sam Donald Trump zapytany gdzieś odpowiedział, że tak, myśli o tym drugim pakiecie, bo wiecie, warto pamiętać, że jakiś czas temu, jeszcze nie tak dawno temu, Donald Trump stawiał, wiecie, to ultimatum, jeśli chodzi o koniec wojny, bo jeśli nie, no to właśnie, no to Stany Zjednoczone pokażą swoją siłę, jakby, wiecie, zareagują jakoś bardzo stanowczo. No i ten deadline, który Putin miał na to, żeby doprowadzić do rozmów pokojowych, to w sumie już minął, więc tak trochę wszyscy teraz czekają, okej, bo groziłeś bardzo mocno tymi wszystkimi właśnie sankcjami, jakimiś potężną odpowiedzią strony Rosji, to teraz co to właściwie będzie dokładnie, jak to ma zadziałać? Powiedzmy, że jakieś rzeczy teoretycznie powinny się szykować, chociaż tutaj też warto dodać, że w sumie niektóre rzeczy już zostały poczynione, na przykład zostały nałożone 50% cła na Indię. No i możecie zapytać, jaki to ma związek z Rosją, a nie po prostu z tym, że Donald Trump lubi nakładać cła na wszystkich. No więc te są wtórnymi sankcjami, które są efektem tego, że Indie no, importują sobie rosyjską ropę i po prostu z niej skorzystają. Problem jest rzeczywiście taki, że Chiny bardzo dużo handlują z Rosją i bardzo mocno w tym kontekście Rosji pomagają, aczkolwiek tam ewidentnie jest jakieś takie parcie na chociaż lekką odwilż, na może nie zaognianie sytuacji jakoś bardzo, bardzo, bardzo mocno. Te relacje chińsko-amerykańskie są bardziej skomplikowane i wydaje się, że tutaj w tym względzie nie spodziewalibyśmy się, żeby Stany nagle wyszły i stwierdziły, że nałożą, nie wiem, 1000% cła znowu na Chiny, tylko że tym razem w kwestii rosyjskiej. Całkiem niedawno wycofywali się z tego typu zagrań po tym, jak stwierdzili, że chyba trochę przesadziliśmy, więc podejrzewamy, że tutaj akurat nic specjalnego się nie wydarzy. Byłaby duża rzecz i to faktycznie mogło w jakiś sposób, podejrzewamy, Rosję zaboleć. No i w tym wszystkim też warto zauważyć, no bo Donald Trump oczywiście wychodzi i mówi, że Rosja jest dla niego najważniejszą kwestią, że to jest absolutnie kluczowa sprawa, jakby trzeba się z tym wszystkim uporać. I jasne, jakby Donald Trump mówi to od dawna, ale prawda jest taka, że no my przynajmniej, może się mylimy, ale my jednak nie do końca wierzymy w to, że jest dla niego ważniejsza niż polityka wewnętrzna, w której no jakby dzieją się rzeczy, jak to za Donalda Trumpa cały czas dzieją się rzeczy, tak? W sensie teraz co? Mamy bombardowania łodzi przemycających narkotyki na Morzu Karaibskim, to jest jakaś rzecz zawsze.
Mamy oczywiście cały czas deportowania i tak dalej, więc Stany pod wieloma względami trzęsą się w posadach cały czas. No wiecie, wysyłanie fryzjerów do więzień w Salwadorze nie ustaje, nie ustaje tak samo jak zresztą ilość grafik na Twitterze gdzieś tam Białego Domu czy innych departamentów robionych przez AI oczywiście, to już jest powoli masa krytyczna. A, no i oczywiście Departament Obrony został przemianowany przez Donalda Trumpa, w sensie jeszcze nie tak w 100% oficjalnie, ale zaraz będzie to oficjalne, na Departament Wojny. Także, no wiecie, to też jest jakby inna sprawa. Ta polityka wewnętrzna w Stanach Zjednoczonych to tam też się dzieje. Nie mówimy o tym tak często, ale tam też się zdecydowanie dzieje. No ale nie możemy zapominać, że wiecie, no konflikt na Ukrainie wywołany przez Rosję jakby oczywiście ma swoje polskie też wątki, że ma bardzo dużo polskich wątków, ale teraz ten, na którym wszyscy się skupiają, to to, że znowu wpadł nam dron na terytorium Polski i wiecie, w ostatnim czasie nasiliło się bardzo z tego typu wydarzeniami. Znowu oczywiście podniósł się wielki krzyk. Z jednej strony może powinniśmy do tego strzelać, z drugiej strony, wiecie, jak wojsko chce strzelać do czegoś, zawsze się trzeba obawiać, czy może jakaś stodoła losowo nie wybuchnie jednak przypadkiem, jak wiecie, zaczniemy to robić. Z drugiej strony, wiecie, są też te nawoływania do spokoju, że no nie da się objąć całego państwa systemami, które by zabezpieczały nas przed takimi wydarzeniami, no i to brzmi w miarę racjonalnie, co oczywiście nie zmienia faktu, że jest to polityczna inba. Błaszczak na przykład teraz bardzo wychodzi i mówi, że gdyby on rządził, to w ogóle wojsko by strzelało do tego wszystkiego i takie rzeczy by się absolutnie nie działy i nie ma w ogóle mowy, żeby się działy. Potem dostaje pytanie o to, że a przepraszam, a jak nam rakieta wleciała i się zgubiła w lesie i o tym nie widzieliśmy przez parę miesięcy, to jak to było? No i Błaszczak wtedy jakby trochę jednak tonuje, nie? No bo jest ta karta, którą można wyciągać. W sensie my absolutnie rozumiemy, że można robić polityczny kapitał na tym, że to się dzieje, w sensie to jest jakby zrozumiałe dla nas bez żadnego problemu, ale naprawdę Błaszczak to memem jest wręcz, nie? Ta rakieta, więc jakby to może nie on, może nie on. W każdym razie nie zmienia to faktu, że oczywiście no gdzieś w Polsce teraz, wiecie, cały czas ta dyskusja, że co robić, jak na to wszystko reagować. A prawda jest taka, że wydaje się, że no, chyba nie będziemy na to za bardzo reagować w żaden sposób, mimo tego, że Donald Tusk przecież zapowiadał, wiecie, jakieś kinetyczne odpowiedzi i tak dalej, to no, bądźmy realistami. Na szczęście na razie nikomu nic się nie stało od tych wpadających w ostatnim czasie dronów, rakiet i tak dalej. Problem jest taki, że to się w końcu może wydarzyć i patrząc na to, jak często się to obecnie dzieje, to to się po prostu wydarzy i wtedy zrobi się naprawdę sroga inba, nie będzie za bardzo można z tego wyjść w jakikolwiek sensowny sposób, więc wtedy się boimy, co się wydarzy wtedy. Jeśli faktycznie Rosja będzie cały czas nasilać te swoje ataki i to będzie cały czas po prostu rzeczy będą wpadać nam do Polski, nawet przypadkiem, no to w końcu coś złego się wydarzy. My się zastanawiamy, jaka tutaj powinna być reakcja i czy da się temu jakoś zapobiegać, wiecie, jakkolwiek to nie brzmi źle, to być może po prostu odpowiedź jest taka, że z tym się nie da nic zrobić, jakkolwiek źle to nie brzmi, nie? W sensie nie wiemy, nie znamy się na wojsku, żeby to było jasne absolutnie. To też nie jest coś, co polityk może wyjść i powiedzieć społeczeństwu, nie? Że no nie da się z tym nic zrobić, po prostu będą nam wlatywać drony do państwa, no przykro mi, nie? To też nie można wyjść z takim komunikatem. Jest jakaś inba w polityce, która trwa i która będzie się na pewno rozwijać, niestety będzie się rozwijać. Oczywiście tak samo jak kwestie, prawda, Nawrocki rząd. Bo o tym mówimy na kanale co 3 dni, ja mam świadomość tego absolutną, ale teraz chociaż zróbmy w temacie tego odcinka, jeśli zaczęliśmy od, wiecie, tej polityki międzynarodowej, o tym co w Stanach, no to powiedzmy, że skupmy się na imbie MSZ Nawrocki, teraz tak sobie wybierzmy tą konkretną, w której to Nawrocki oskarżył Sikorskiego o to, że ten w ogóle, to on w ogóle nie pracuje i tak dalej, i go tak, wiecie, zrugał, że on to po prostu jeździ sobie gdzieś po Stanach i robi sobie zdjęcia z jakimiś monumentami w Waszyngtonie i tak dalej, i że on by się zajął prawdziwą pracą, a nie tym, co tutaj robi. To trzeba przyznać, bo się jakby tak szczerze powiedziawszy, że raczej kojarzymy Sikorskiego z tym, że właśnie tak sobie jeździ po różnych miejscach i wstawia dużo zdjęć swojej twarzy do mediów społecznościowych. Nie uważam, że to jest jakaś specjalna zmiana, jeśli chodzi o Radosława Sikorskiego. No ale wiecie, panowie się tam pewnie muszą nawalać ze sobą, no bo prawda, gdzieś oni walczą ze sobą w tych rankingach największego zaufania Polaków do polityków, to wiecie, Sikorski ostatnio wyprzedził Nawrockiego i tak dalej, więc powiedzmy, że tutaj starcie na tym takim najwyższym poziomie jest rzeczą, nie? Jest rzeczą i zdecydowanie też Nawrocki będzie je kontynuował, no bo ewidentnie już próbuje być imperatorem galaktycznym, nie? W tym <laughs> momencie naprawdę próbuje przejąć to wszystko. Właśnie wzywa Sikorskiego na taką wychowawczą rozmowę w sprawie tego, jak bardzo beznadziejna jest polska dyplomacja i jaki to jest w ogóle skandal, co my robimy. Nawrocki ma ten moment, że właśnie jeździ bardzo po świecie, wiecie, znowu był na kolejnej wizycie międzynarodowej i wydaje nam się, że będzie chciał, wiecie, pokazać, że patrzcie, ja cały czas pracuję, cały czas jeżdżę, załatwiam rzeczy dla Polski, a wy nic nie robicie w tym ministerstwie i to jest skandal, nie? Jakby to jest taki wydźwięk, który Nawrocki na pewno chce puścić w świat w tym momencie. Więc ten konflikt jest naprawdę niesamowity. No Bielan, nie? Na konferencji prasowej, czyli człowiek prezydenta, wyszedł i powiedział, że Tusk jest w ogóle w Waszyngtonie, w Białym Domu persona non grata, nie? Co też jest jakby mocną, mocną rzeczą i to bardzo mocną rzeczą do powiedzenia, więc ta dyplomacja nam się trzęsie strasznie w posadach. Znowu powtarzamy i mówiliśmy też ostatnio, niepokoi nas w kontekście też tego, co wam opowiedzieliśmy w pierwszej części odcinka. Biorąc pod uwagę te wszystkie wydarzenia, wydawałoby się, że jednak Polska może powinna być trochę bardziej ogarnięta w tych kwestiach jakby dyplomatycznych, no ale chyba nie jest i nie mamy co się nastawiać na ten moment, no bo ta polityka międzynarodowa zrobiła się na ten moment bardzo mocnym miejscem starcia między prezydentem a rządem i no po tej wizycie w Stanach Zjednoczonych chyba Nawrocki poczuł wiatr w żagle i stwierdził, że to jest sposób, żeby teraz jakby, wiecie, trochę przeatakować, nie? Bo ten taki w polityce wewnętrznej już był, już prawda, zawetowano trochę ustaw i tak dalej, a ludzie już się przyzwyczaili. Czas na nowy krok i na nawalankę z rządem na tej płaszczyźnie. Jesteśmy ciekawi, jak to przejdzie i czy społeczeństwo będzie zadowolone, czy ludziom będzie się to podobać. Mamy pewne wątpliwości, wydaje nam się, że to może być już krok za daleko, ale też się przekonamy, nie mamy tutaj absolutnej, wiecie, pewności czy wiedzy, jak to się skończy. Wydaje nam się po prostu, że to już może być trochę za daleko dla, wiecie, takich, no właśnie centrowych wyborców, którzy mogą uznać, że jednak, no może rząd powinien trochę bardziej ogarniać, jakby to jest oczywiste, ale też może prezydent nie powinien aż tak aktywnie próbować przeszkadzać rządowi, bo tak to zaczyna wyglądać. Jesteśmy ciekawi w perspektywie jakichś paru miesięcy to się na pewno rozstrzygnie. Jeśli chodzi o aferę Getback, to zawiadomienie do prokuratury przez NIK zrobione poszło na 21 osób i tam są, wiecie, też takie tuzy Prawa i Sprawiedliwości, Morawiecki, Ziobro, Kamiński, no jakby cała plejada po prostu tych takich, wiecie, najważniejszych postaci z PiSu z minionej kadencji. No i w skrócie dostali oni zarzuty o to, że wiedzieli, ale nie powiedzieli, a to było tak, że była afera. Jeśli w ogóle nie wiecie, o co chodzi i jaką aferę chodzi, to w dużym skrócie była sobie spółka Getback. Spółka Getback zajmowała się skupowaniem długu, no i sobie skupowała ten dług i bardzo dynamicznie rosła, bardzo szybko rosła, była taka, wiecie, bardzo prężną firmą, prawda? Może trochę za prężną, jak pokazuje czas, być może, niewykluczone, ale radziła sobie świetnie, prawda, radziła sobie na giełdzie, wypuszczała obligacje, w ogóle wszystko było super. No i w 2018 roku poinformowali, że, prawda, rozmawiają z PFR-em o dotacji na 250 milionów polskich złociszy, nie? Całkiem dużo pieniędzy. No i jakby cały rynek był zaskoczony tą informacją, łącznie z PFR-em, prawda?
i PKO. No i oni powiedzieli, że chwila, ale nic takiego nie ma miejsca przecież, jakby o czym wy mówicie. No i zrobiła się inba. KNF zablokował ich na giełdzie i w ogóle, i prawda, no jakby zaczęto prześwietlać tą spółkę. No i jak zostali zablokowani na GPW, na giełdzie, nie, no to tak właśnie wszyscy zaczęli się przyglądać i okazało, że ta spółka może jest bardziej shady niż nam się wydawało. Były znaki, ale jakby chyba coś jest nie tak i płynność finansowa jest może trochę za niska. No i skończyło się na tym, że ludzie potracili 3,5 miliarda złotych, więc dosyć pokaźna sumka, dosyć pokaźna sumka. No ale możecie zapytać, dobra, ale to dlaczego w tej sprawie w ogóle ciągnięci są do sądu, prawda, czy do prokuratury i tak dalej, politycy PiSu? No więc jakby tutaj jest wiele bardzo wątków, bardzo wiele wątków. Upraszczając i skracając, to pierwszym jest to, że jest właśnie zarzut, że wiedzieli, ale nie powiedzieli, a to było tak. Oni wiedzieli o tym, że inba istnieje, jakby mieli o tym informacje i tak dalej, ale nic z tym nie zrobili i dopuścili do tego, żeby, prawda, Polacy czy mali inwestorzy i tak dalej stracili jakieś porąbane pieniądze absolutnie w całej tej inbie. No i mimo, że jakieś tam kontrole były i tak dalej, to nic nie wykazywały, co jakby pokazuje, że, prawda, były źle robione, no bo na koniec dnia wiemy, że powinny coś wykazać. Do tego bardzo sowicie gdzieś tam Getback reklamował się w takich, wiecie, wszelkiego rodzaju gazetach, które można nazwać tymi powiązanymi z PiS-em, prawda, które gdzieś tam lubią sobie zorganizować jakąś galę dla człowieka wolności roku, którą wygrywa Jarosław Kaczyński 35 raz z rzędu i tak dalej, i tak dalej, więc wiecie, no tutaj też się powie takie, że dziwne, że akurat reklamowali się w tych gazetach, które wiemy, że jak działały w tamtym momencie i wiemy, że trochę były takim, wiecie, no sposobem na to, żeby wyciągać różne pieniądze, potencjalnie wyciągać różne pieniądze z różnych miejsc, jakby i trochę właśnie fundować partyjne media Prawa i Sprawiedliwości, no jakby to jest trochę podejrzane. A poza tym jest też na przykład rzecz tego, że prezes Getbacku miał pisać listy do polityków PiSu, że jak on pójdzie na dno, to ich pociągnie za sobą. Domyślę, że ma na nich rzeczy, tak? Że pójdą za nim na dno, mają mu pomóc i on prosi o pomoc, co też jakby, wiecie, no nie wygląda najlepiej potencjalnie. Wydaje się, że gdzieś tam prokuratura mogłaby wyjaśnić jakieś rzeczy i może nie byłaby to najgorsze na świecie. No więc, prawda, NIK tutaj podejmuje działania i to jest w ogóle strasznie zabawne, bo jeśli nie pamiętacie, to w ogóle Banaś, jeśli ktoś z was nie wie, cały czas jest prezesem NIK-u. To jest ten człowiek PiSu, który został obsadzony przez PiS na tym stanowisku, a potem była ta inba, w której, <laughs> prawda, no on miał imbę i PiS chciał się go trochę pozbyć, bo było grubo, a on się w sumie nie dał pozbyć i przez to, że zaczął mieć personalną vendetę względem PiSu, to w sumie zaczął robić to, co NIK powinien robić, czyli kontrolować i zarządów PiSu to była taka ciekawa rzecz, nie? Że był sobie NIK, który strasznie po PiSie nawalał, mimo tego, że wiecie, no gdzieś tam był przez PiS obsadzany, no ale właśnie przez to, jak to się wszystko potoczyło, prawda, jak te towarzyskie rzeczy się potoczyły w tej historii, się okazało, że NIK właśnie kontrolował rząd, no i teraz, wiecie, no teraz kontynuuje cały czas tą walkę i z PiS-em walczy. Będą jakieś wezwania do prokuratury, są jakieś zawiadomienia, zobaczymy, jak tam ta śmietanka polityków PiSu sobie poradzi z tym wszystkim. Może być to dla nich problematyczne, nie? PiS zostanie w bardzo dużym gazie i bardzo mocno nadrabia, więc też nie podejrzewam, żeby ich to zatopiło, ale jednak no zawsze jest taka rzecz, która, wiecie, może im w jakiś sposób przeszkodzić i trochę przypomnieć ludziom, jak to było też za ich rządów, nie? Bo a propos obecnego rządu to jest to, że on jest oczywiście irytujący dla wszystkich, nic nie robi i tak dalej, wiadomo. Ludzie mają tą taką myśl, że kurczę, trzeba zmienić rząd, ale mamy wrażenie, że to jest, wiecie, ta magiczna kwestia wyborów, nawet nie tylko w Polsce, tylko ogólnie na świecie, też żeby było jasne. Szybko się zapomina, dlaczego poprzedni rząd już nie rządził, nie? Jest tak, że zostanie wybrany ten nowy rząd i ludzie sobie pół roku Że aha, no tak, dlatego my głosowaliśmy przeciwko nim, no faktycznie, tak, bo to teraz mnie tamten wkurza, ale zapomniałem. I co wtedy zrobią? Wybiorą ten, który teraz rządzi. Klasyka gatunku oczywiście, tak to trochę działa. Mamy wrażenie, że tego typu afera Getbacku czy cokolwiek, ona może nie tyle, wiecie, zmieni jakoś niesamowicie sytuację polityczną w Polsce, bo też nie sądzimy, że wiecie, ludzie mieli zacząć iść do więzienia teraz za to, nie, coś Morawieccy i tak dalej, ale to może trochę przypomnieć ludziom, że faktycznie były jakieś afery, więc pod tym względem to może być dla PiSu lekko chociaż problematyczne, będziemy się temu też w jakiś tam sposób przyglądać. Jeśli wy chcecie wiedzieć, co się dzieje w polskiej i zagranicznej, jak widzicie, polityce, to zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasz film. Też mnie tylko polecamy na Instagram, Mr. Dziękuję, że Patronite, naszego Patronite, staramy dla was. Cześć!